Ja powiem kontrowersyjną tezę. Polska nie ma praktycznie problemu z pijanymi kierowcami. To nie jest masowe zjawisko. To nie jest tak, że oni mają 0,25 czy mają 0,56, coś takiego. Nie, to są najebani w trzy dupy. Czyli oni mają gdzieś około promila ci, którzy powodują te groźne wypadki. I kiedy oni je powodują? Nie trzeźwe poniedziałki o 5 rano czy o 6, jak to policja sprawdza, tylko oni je powodują o północy w sobotę. I tak naprawdę czy będzie 0,0 czy 0,2, to niczego to nie zmienia. W Niemczech jest pół promila. Czy Niemcy mają większy problem z pijanymi kierowcami niż Polska? Natomiast faktem jest, przyzwolenie społeczne na jazdę po alkoholu w Polsce jest bardzo niskie. I to jest akurat pozytywne. Dochodzi to oczywiście do absurdów pod tytułem, że po piwie bezalkoholowym niektórzy się boją jeździć i w ogóle, nie? Natomiast jest bardzo duża społeczna ten, że zabieranie tych kluczyków, dzwonienie na policję. To jest jedna z rzeczy, które się bardzo zmieniły po 89 roku. To jest akurat na plus.